Siemano, witajcie w moim pierwszym odcinku serii Survival Games. Tak, wszedłem od razu na serwer i jest wolna taka fajna arena, której w ogóle nie znam praktycznie. I zaraz oczywiście będziemy lecieli na skrzynki, jak tylko się zacznie. Przepraszam. Nie, jednak nie chcę lecieć na skrzynki, tylko tam pobiegniemy od razu. No nie, już się zaczyna odliczanie, jeszcze nie zdążyłem nic powiedzieć i już odliczają. Dobra, nieważne. 3, 2, 1. Nie znam tego serwera, więc muszę pozwiedzać teren dookoła, a mam szansę na jakąkolwiek skrzynkę. Wiecie, tam w środku, nie? Więc od razu polecę tam. Tam, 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 tam. I coś czuję, że zaraz już coś znajdę. Nie wiem czemu. Wow, szkielet! Tak, skrzynka! No nie, creeper. I wybuchł. <clears throat> Starcie rozpoczęło się. Już 14 graczy pozostało. Uuu. Biorąc pod uwagę to, jak mało jest graczy na samym początku, to chyba ma szansę coś zdziałać na tej arenie. Tak. Postanowiłem, że mam szansę. Lol, fajnie to wygląda, ale nieważne. Okej. I no co, gdzie tutaj jest lawa? <clears throat> To się nie da wejść nigdzie. Okej, to chyba tutaj jest jakieś wyjście. Nie! Nie ma. Kurde, nie da się tam wyjść. Trzeba dookoła chodzić. Ale w środku tej wyspy na pewno coś jest. Na pewno. Mam po prostu takie wrażenie. A nawet pewność. O! Nie! Nie ma tutaj nic dalej. Naprawdę? Naprawdę nie ma żadnego wejścia? Żadnego, żadnego? No nie, jeszcze creeper się zaraz przywali. Dobra, wędką z potworkami się nie opłaca zupełnie walczyć, bo one tylko się przybliżają. A! Może sobie ryby połowię? Tak, to jest bardzo dobry pomysł. Genialny po prostu. Ale już jestem niedaleko od środka wyspy, tak? Jestem znacznie bliżej. Coś tam jest. Tylko ciekawe co. Kit. Jajca.
Dobra, już niedaleko do środka. Trochę pójdziemy, a potem dalej będziemy płynąć. Pewnie zaraz tutaj zrobią jakieś piękne, łagodne i w ogóle całkowicie fajne wejście. Okej, już bardzo blisko. Na pewno tam coś będzie, po prostu na bank. Mam taką pewność. Okej, może coś sobie w szamie. Szybko. No. Na serio, nic tutaj nie ma. Na serio. A nie, tutaj jest wejście. Nie ma wejścia, super. Tak! Udało mi się wykorzystać ten błąd. Jestem najlepszy. Okej, ale skoro tutaj nie ma żadnego wejścia, to w takim razie to oznacza wtedy, że tutaj nie ma żadnych skrzynek. Po prostu genialne. Kurde. A, to może pójdźmy. Tutaj coś widać? Tak, tam. Wow, niezłe to drzewa. Wow, na serio? Na serio? To było dziwne. <laughs> Niezłe. Zrobię sobie aż screena. No nie, głupie zombiaki. <gasps> Tam coś jest. Coś jest. A, co tutaj jest? Co tutaj jest? A! No nie, no kurde. Spawn! Na serio. Enderman, super, ekstra, fajnie. Okej, ale może coś tutaj jest, jakiś parkour czy coś. Zaraz w ogóle sprintu nie będę mieć. Okej, to było dziwne. Ła.
Zaraz mnie pająk zabije. Kurde! Zabity przez... Nie wiadomo co. Dobra, nieważne. Tak, wbiłem na kolejną arenę. Jak to jest możliwe? <gasps> To jest ta superowa arena. Wow. Dobra, gdzie iść? Gdzie iść? Tam. Na tych domkach się można nieźle obłowić. Na środek nie idę. Da fuck? Dobra, nieważne. Dobra, szybko, niech ktoś wchodzi! Czat. Patrzcie na czat. Aaaa! Jeszcze mi potem zrobią plus 18 na filmie. Dobra, tam chcę iść, szybciej, no dobrze. Super, wszyscy poszli na skrzynki. Tak. Naprawdę mam sporo szansę. Kiedyś wygrałem tą arenę. Pierwsza arena, na jaką mi się udało wejść, to jest właśnie ta arena. Ale ogólnie, pierwsza raz na Survival Games to jest właśnie ta arena. I pierwsza arena, jaką wygrałem, to jest właśnie ta arena. Pierwsza arena, na jaką wbiłem, to jest arena, na której pierwszy raz wygrałem. Nieźle, nie? Okej. Szybko, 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 bo zaraz coś tutaj przylezie i będzie git. O, już tam widzę skrzynkę. A. Tak! Niezłe rzeczy. Fuck yeah. Ała. W tym domku coś pewnie będzie. Tylko nie wiem co. O! Chyba pamiętam ten domek. Tutaj była skrzynka jedna. Na górze, nie? Kurde, gdzie ona była? Tutaj, parkour. I lol, co dalej? Okej, nieważne. Tam jednak nie pójdę. Wow.
A. Nie ma nikogo? Nie ma. Dobra. To na górę. Gdzieś tutaj na pewno była jedna taka dobra skrzynka. Jedna, ale dobra ona była, pamiętam. Jeszcze myślałem, że ktoś tutaj jest. Okej. Super, creeper. Ktoś tutaj jest. Gdzieś niedaleko bardzo. No nie! Haha, jak zwiewa, patrzcie. Patrzcie, jak zwiewa. Tutaj chyba. Na górze nie. Tak, tutaj była. Chyba gdzieś niedaleko stąd. Tak, chyba po drzewach trzeba było iść. Może na tym dachu? Nie. Zwykle skrzynki, które są gdzieś na dachach, są najlepsze na tym serwerze. Na tej arenie, przepraszam. Ha. Kurde. 7 graczy. Super. Ja nie mogę, ja się bałem, że ktoś tutaj stoi. Okej, lol. Nie można pójść na górę, okej. Zrozumiałam. Okej, nie wiem, co to jest napisane. Kurde, nie ma nic. Znowu. Tutaj może coś. Tak, na dole była skrzynka. Tak. Kurde! Okej, nieważne. Tam jest ktoś. <gasps> Widzę skrzynkę! A. Uda mi się do niej dojść jako pierwszy. Uda mi się. Uda mi się, wierzę w ciebie. Polter. Uda ci się. Okej. A, tutaj nic nie ma.
Czterech graczy. Okej. Gdzie była ta skrzynka? Tutaj chyba. Tak. Kurde! Znowu opróżniona. Okej. Pamiętam, że tam, na tamtym budynku było sporo skrzynek różnych. Przede wszystkim na lianach, więc opłacałoby się tam wspiąć. Kurde, gdzieś cały czas koło mnie walą pioruny, albo może we mnie, żeby mnie wskazać. Bo się dowiedziałem, że pioruny wskazują graczy na Survival Games. Pewnie wy to wszystko wiecie, ale ja się dopiero uczę, tak? Nie jestem jakimś profesjonalistą, nie jestem znawcą Minecrafta ani nic. Więc jak nie wiem czegoś, czego nie wie na przykład Minecraft Blow albo Minecraft Polska, czy ktoś taki, no to mnie nie wincie o to, nie? Ja się dopiero uczę. A, to ten budynek? Chyba tak. Tak, tutaj już jest pierwsza skrzynka. Mam nadzieję, że nie jest opróżniona. Fuck yeah, tak! Patrzcie! Jestem bogaty! Kto tutaj jest? No bez przesady, żeby tyle razy we mnie walił piorun, to już chyba nie powinno tak być. Okej. Pewnie to zabrzmiało, jakbym powiedział hokej. No kurde, jak tutaj wejść? Może to nie był tamten... O! To jest ten. To jest ten budynek na bank. Okej, no to zaczynamy naszą wielką spinaczkę. Pamiętam, że pierwszy raz jak grałem na tej arenie, to właśnie się wspinałem do góry. I właśnie na tym budynku znalazłem sporo skrzynek. No sobie patrzę na wszystko. Będzie sweet. <gasps> Skrzynka. Iść tam czy nie iść? Nie iść. Pewnie już jest i tak opróżniona. Okej. Chyba nikt do mnie nie idzie. Pamiętam, że można było w bok zejść i tam było sporo rzeczy różnych. Ale to chyba nie tutaj. No nie no, nie mówcie mi czegoś takiego. Proszę. Nie no, nie no. Tam była skrzynka? Chyba tak. Nie, to ten budynek był jednak. Kurde.
Ała. Kurde, to nie tutaj. Nie, to tamten budynek na bank. Ua! Tak, a oto mój sposób na szybkie schodzenie. Po lianach, albo po drabinkach, albo po czymś. What the fuck? No, chodź tutaj. No, dziękuję. Okej, tylko jak tam wejść na ten budynek, bo ja tutaj nigdzie jakichś długich do samej ziemi lian nie widziałem. Okej, już mam dwie sadzonki drzewa. Ciekawe, po co mi one. O, drzewny parkour chyba. Nie no, chyba jak mi się wydaje, że ktoś jest dookoła mnie, to po prostu piorun wali we mnie. Kurde, no jak to jest możliwe? Miecz mi się skończył na niszczeniu liści. Teraz nie ma żadnej broni. Mi się jabłka skończyły jeszcze na dodatek! Ten świat jest niedobry. Chyba, że coś w budynku będzie. Jej, ja już tutaj byłem. Tak, na górę pójdźmy, na górę. Tutaj nic nie widać konkretnego. Tam jest chyba skrzynka gdzieś. Tak, tutaj jest. Ale to jest ta, w której już byłem. Schody. Chyba tak miało być, żeby nikt ich nie zauważył. Wejdźmy nimi na samą górę. Tak, to jest najszybsza metoda wchodzenia po schodach. Wow! I koniec schodów. To jest znak, tutaj coś powinno być. O, ładnie, ładnie. Zgaśmy sobie te lampki. Tak. Ja tutaj nic nie widzę. Potem będzie facepalm. Jak się okaże, tutaj była jakaś dobra skrzynka. Pewnie już mi coś takiego w komentarzach piszecie. Okej, tutaj nic nie powinno być. Wow.
Okej, 4 graczy jest chyba razem ze mną. Też byłem? Czy nie? Chyba nie. Ała! Nie! To było niegrzeczne. No nie! Jeszcze czego? What the No, fajnie. Dzięki. Potem się jeszcze okaże, że stąd nie da... What the fuck? Naprawdę ten serwer ma jakieś lagi. Hej! No dajcie mi tutaj jakąś skrzynkę chociaż. <laughs> Cokolwiek byście tutaj dali. To nie, nie damy nic. Piec? Nie. Fajnie by było, jakby do pieców różne rzeczy dawali. O, tutaj są te schody chyba, tak? Można wejść sobie wyżej. No kurde, czemu cały czas te pioruny walą akurat we mnie? Okej, byłem tutaj, na tym piętrze. Nie. Dobra, lol. No nie, no przecież... Tak, tutaj zgaszałam lampy. No nie, uff. Dobra, idę na dół. W jakiejś takiej sypialni musi być skrzynka. Tutaj? Nie. Ale wiecie, czemu musi być tutaj skrzynka? Bo jak powtórzy się kilkanaście takich sypialni i w żadnej nie będzie skrzynki, to potem w następnej może być skrzynka i pewnie ci, co je ustawiali w różnych miejscach, będą się spodziewać, że nikt po prostu na nie nie zwróci uwagi. Zachodzić tam, gdzie się było już kilkanaście razy. Okej. Nie no, na serio, musi być to jakaś skrzynka. Kit. Pewnie nie ma. Ja stąd idę w ogóle. Czemu nie mogę? Aha, dobra. Never mind, ja nic nie mówiłem.
Okej. Dobra, coś tam czuję, że chyba zaraz popełnię samobójstwo. Bo to już mnie po prostu dobija, dobija! Nie, słuchaj, zejdę po prostu na sam dół. O, zejdę do sam dół. Czy jest sam dół? Nie, jeszcze niżej można iść chyba, nie. Tak, to jest prawie sam dół. Tak, i teraz postanowiłem właśnie, że pójdę na spawn. Ej, no właśnie, to nie jest wcale taki głupi pomysł, bo ja go szczerze mówiąc wziąłem znikąd, tak mi po prostu przyszedł do głowy. Ale to nie jest głupi pomysł, bo się rano chyba restartują skrzynki, nie? Chła? Dobra, tam jest spawn. Lol, nie, tam jest spawn gdzieś daleko. Pewnie ktoś tam będzie. Na bank ktoś tam będzie. Sorry, ale mam trochę katar. Nienawidzę drzew. Wow, prawie bym tam skoczył. Pewnie coś tam jest, ale mi się już nie chce iść tam. Tak jak już mówiłem, jeśli tutaj nigdzie nic nie będzie, to popełniam samobójstwo. Jej, owieczki i świnki i w ogóle różne rzeczy ładne. Okej. No, gdzie ktoś jest? To nie jest gracz, tylko jakiś zombiak głupi. Dobra, to może pójdę w takim razie jeszcze sprawdzić te domki, czyli tam. Nie piszcie do mnie na Skype'ie. Nie pozwalam wam. Chyba po prostu wejdę w jakiś wysoki punkt i będę patrzeć na błyskawice. Błyskawice wskazują gracze. Tak. Już was czegoś mądrego nauczyłem na temat tego serwera. Ej, prześpij się tam. Jej, śpię sobie.
A, nie. Kurde. Tutaj jest skrzynka, tak. Kurde, pusto. To jest chyba nawet ta, którą ja zbierałem. Gdzie jest pająk? Poczekajcie chwilę, pewnie ktoś mnie teraz zabije, ale nieważne. Okej. No to ciśniemy gdzieś. Może tutaj coś będzie. Wow! Gin szkielet głupi! A poza tym chyba fajne jest to, że jak się bije szkieleta, na przykład to on w ciebie nie może strzelać. To kiedyś było wkurzające, że na przykład go bijesz, już prawie go zabiłeś i nagle on w ciebie strzela i odlatujesz na 10 metrów. Okej, to było dziwne. To jest chyba peron jakiś czy coś. O, parkour! Tak, uwielbiam parkour. Muszę zjeść coś. Będę walczyć dźwignią. Hu, hu. Ale nie, ktoś tutaj już był. Patrz, nawet mi trasę zrobił. Nie no, na bank tutaj już są wszystkie skrzynie. What the fuck? To nic nie ma? Ła. Dobra. Dajmy, że tego nie było. Bek. Derp. Nie można się teleportować w czasie gry. Super. Gdzie tutaj światełko? Tutaj. Wow, ładnie. A! Tak! Yeah! Patrzcie, co mam! Jestem master! Jestem master po prostu i mam nawet jabłko. No. Chuj, ja jestem najlepszy. Może gdzieś jeszcze coś? Tak! Kolejna Już myślałam, że kolejna skrzynka będzie.
Okej, chyba już nic tutaj nie ma po prostu. Tam już byłem. Tak, i teraz się powinny właśnie zrestartować skrzynki. Nie! Gostek jakiś! Uciekajmy od niego! Uciekajmy! Uciekajmy, uciekajmy, uciekajmy! Kamba, kamba, biegnę z mapą przed oczami. To nie tu. Tylko to, tu. No nie! Głupi gościu jeden. Będę tak przez nim uciekać jeszcze dużo czasu, dużo, dużo. On na pewno ma mniej głodu niż ja, bo ja mam pełny. A nie wolno mieć tyle co ja.